Niebieski znak na ziemi. Uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana. Świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. Potem ukazał się wielki znak na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. Oto wielki smok ognisty ma 7 głów i 10 rogów, a na głowach 7 diademów. Ogon jego zamiata trzecią część gwiazd z nieba i rzucił je na ziemię. Smok stanął przed mającą urodzić niewiastą, ażeby skoro tylko porodzi, pożreć jej dziecko. Sierpniowe noce rozsypują tysiące gwiazd na niebie, a deszcz meteorytów przecina świetlistymi smugami horyzont nieba. W ciągu godziny można zobaczyć przy dobrej pogodzie nawet 100 spadających gwiazd. Nasilenie tego zjawiska ma miejsce 10 sierpnia w dzień świętego Wawrzyńca, stąd też tradycja ludowa nazywa spadające Perseidy łzami świętego Wawrzyńca. Święty płacze, bo lato już odchodzi i jesień nadciąga. Na niebie powoli zachodzą letnie gwiazdozbiory łabędzia, lutni i orła, a pojawiają się jesienne jak Perseusz, Trójkąt, Andromeda i ryby. Sierpniowe niebo usiane gwiazdami jest jak święty obraz, przed którym chciałoby się w zachwycie uklęknąć i wychwalać Boga, Stwórcę tego piękna. Psalmista, spoglądając w niebo, pisał: gdy patrzę na Twe niebo, dzieło Twych palców, i księżyc, i gwiazdy, któreś Ty utwierdził, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz, i czym syn człowieczy, że się nim zajmujesz? Rozgwieżdżone niebo jest otwartą księgą, która mówi o tajemnicy Boga i człowieka. Święci, mistycy często wskazują na niebo, gdzie można dojrzeć znaki Bożej obecności. W roku 1934 Jezus skierował do siostry Faustyny Kowalskiej przesłanie. Napisz to: nim przyjdę jako sędzia sprawiedliwy, przychodzę wpierw jako król miłosierdzia. Nim nadejdzie dzień sprawiedliwy, będzie dany ludziom znak na niebie taki. Zgaśnie wszelkie światło na niebie i będzie wielka ciemność po całej ziemi. Wówczas ukaże się znak krzyża na niebie, a z otworów, gdzie były ręce i nogi przebite Zbawiciela, będą wychodziły wielkie światła, które przez jakiś czas będą oświecać ziemię. Będzie to na krótki czas przed dniem ostatecznym.
Podobną wizję miał święty ojciec Pio. 15 stycznia 1957 roku Zbawiciel nasz Jezus Chrystus oznajmił mi wieść następującą. Godzina mojego przyjścia, sąd dla trzeciej części ludzkości jest bliska. Przy tym przyjściu będzie miłosierdzie, a jednocześnie twarda i straszna kara. Moi aniołowie powołani do tego zadania będą uzbrojeni w miecze. Uwaga ich będzie zwrócona przeciw tym, którzy nie wierzą i bluźnią przeciwko objawieniu Bożemu. Z chmur powstaną orkany ognistych strumieni padających na całą ziemię. Niepogody, burze, pioruny, powodzie, trzęsienia ziemi będą jedne po drugich następować w różnych krajach. Następnie będzie padać deszcz ognisty. Rozpocznie się to w bardzo mroźną noc. Grzmoty i trzęsienia ziemi będą trwać 3 dni i 3 noce. Będzie to dowodem, że przede wszystkim jest Bóg. Ci, którzy we mnie pokładają nadzieję i wierzą moim słowom, niech się nie boją, bo ja ich nie opuszczę. Szczególnie tych, którzy niniejsze ostrzeżenie podadzą innym dla ich dobra, żeby się ludzie nawrócili i przestali źle czynić. Święty Jan Ewangelista w wizji prorockiej widzi na tym niebie znak Maryi. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd 12. Do niej, jako do gwiazdy przewodniej, święty Jan Paweł II kierował słowa modlitwy. Maryjo, w poranek Pięćdziesiątnicy wsparłaś swą modlitwą początek ewangelizacji podjętej przez apostołów za sprawą Ducha Świętego. Także dzisiaj, w czasach niepokoju i nadziei, otaczaj nieustanną opieką i prowadź Kościół, który spełniając nakaz Chrystusa Pana, niesie dobrą nowinę o zbawieniu ludziom i narodom we wszystkich zakątkach ziemi. Wskazuj nam drogi życia, umacniaj w godzinie próby, abyśmy dochowując wierności Bogu i człowiekowi, umieli z pokorą i odwagą przekazywać na falach eteru umysłom i sercom wszystkich ludzi radosną wieść o Chrystusie, Odkupicielu człowieka. Maryjo, gwiazdo nowej ewangelizacji, prowadź nas. Tak jak w wizji prorockiej świętego Jana, tak i dzisiaj Maryja objawia się niejeden raz jako znak na niebie, wzywający do nawrócenia. Maryja, wzięta z duszą i ciałem do nieba, ciągle niejako zstępuje do swoich dzieci, aby ich prowadzić w najtrudniejszych momentach, że nie są sami.
Papież Pius XII w Konstytucji Apostolskiej ogłaszającej dogmat wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny pisze: Liturgia Kościoła nie rodzi katolickiej wiary, lecz raczej idzie w ślad za nią i jak owoce z drzewa, tak z wiary wywodzą się różne obrzędy kultu religijnego. Dlatego ojcowie Kościoła, wielcy doktorowie w homiliach czy kazaniach na ten dzień nie czerpali nauki o wniebowzięciu z liturgii jako ze źródła pierwszorzędnego, jako o rzeczy znanej wiernym i już przez nich przyjętej. Tłumaczyli tę naukę jaśniej, podawali istotny jej sens przez przytaczanie głębszych racji, zwłaszcza to naświetlając silniej, czego tylko pobieżnie dotykały często księgi liturgiczne. Mianowicie, jak twierdzi to światło, przypomina nie tylko fakt, że martwe ciało Najświętszej Maryi Panny nie zaznało żadnego skażenia, lecz również triumf odniesiony nad śmiercią, jej niebieskie uwielbienie na wzór swego jednorodzonego Jezusa Chrystusa. Maryja wniebowzięta przychodzi do nas i staje się znakiem nieba w naszej zwykłej codzienności i nadaje jej święty i nadprzyrodzony wymiar. Jest wiele miejsc z niebowstąpienia Maryi. Jedno z nich jest w japońskim miasteczku Akita. 12 marca 1973 roku podczas modlitwy siostra Agnieszka doznała wizji oślepiającego światła, którego źródłem było tabernakulum ze znajdującym się wewnątrz Najświętszym Sakramentem. 30 czerwca tego samego roku podczas modlitwy w kaplicy siostra poczuła wielki ból. Na jej lewej dłoni pojawiła się krwawiąca rana w kształcie krzyża. 6 lipca kilka sióstr dostrzegło czerwony płyn przypominający krew spływającą z prawej dłoni figury Matki Boskiej. Maryja powiedziała wtedy do siostry: Córko ma, moja nowicjuszko, czy kochasz Pana? Jeśli Go kochasz, posłuchaj, co ci powiem. Jest to bardzo ważne i masz przekazać to swojemu zwierzchnikowi. Wielu ludzi na tym świecie rani Pana. Potrzeba dusz, które ukoją Go i złagodzą gniew Ojca Niebieskiego. Pragnę wraz z Synem dusz, które swymi cierpieniami i ubóstwem odkupią przewinienia grzeszników i niewdzięczników. 13 października 1974 roku siostra Agnieszka została uzdrowiona z głuchoty. Wtedy miało miejsce trzecie i ostatnie przesłanie.
Ojciec ześle na całą ludzkość straszną karę. Będzie to kara większa od potopu, jakiej dotąd nikt nie widział. Z nieba spadnie ogień i zniesie większą część ludności, dobrych jak i złych, nie oszczędzając wiernych ani księży. Działania diabła przenikną do kościoła tak, że kardynał stanie przeciwko kardynałowi, a biskup przeciw biskupowi. Wielbiący mnie księża będą wyszydzani przez kolegów. Kościoły i ołtarze zostaną splądrowane. Kościół będzie pełen tych, którzy akceptują kompromisy, a demon zmusi wiele poświęconych dusz do opuszczenia służby u Pana. Po tej zapowiedzi figurka Matki Bożej zapłakała. Powtórzyło się to 100 razy. Maryja wyjaśniła to zjawisko siostrze Agnieszce. Niech nie zdumiewa cię tak bardzo, że Matka Boża płacze. Płacze ona dlatego, że pragnie nawrócenia większej liczby osób. Pragnie, by dzięki jej orędownictwu wiele dusz poświęciło się Jezusowi i Bogu Ojcu. Nie ma jeszcze oficjalnego orzeczenia Watykanu odnośnie tych objawień, zaś miejscowy biskup i to w kwietniu 1984 roku ogłosił oficjalnie, że objawienia w Akita mają charakter nadprzyrodzony. Zezwolił także na oddawanie czci Matce Bożej z Akita. A zatem mamy jeszcze jeden niebieski znak na ziemi, niewiasty obleczonej w słońce. Amen.